Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, witajcie. 11 marca, jest wtorek. Ja jestem Magda i tutaj opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Dziękuję Wam, kochani, z całego serca, że jesteście ze mną, za wszystkie Wasze komentarze, za każde udostępnienie. Pomóżcie mi, niech ten kanał sięga coraz dalej i coraz dalej i coraz dalej. Niech się roznosi właśnie poprzez komentowanie, poprzez udostępnianie, poprzez oglądanie, poprzez zostawienie łapki. To YouTube wie, że to się podoba i niech to idzie. Niech to idzie w świat, kochani. Niech to się roznosi. A jeszcze jak obejrzycie reklamę, to pomożecie mi na tym zarobić. Zawsze jakiś tam cencik do cencika i robi się euro. Także wtedy jest przyjemnie. Kochani, z całego serca naprawdę dziękuję Wam za to, że jesteście, za te wszystkie Wasze komentarze. Wiecie, wczoraj też się popłakałam, ale wiecie, to dzięki właśnie Wam ja tutaj jestem. Poprzez to, że piszecie, że to Wam pomaga, że to się roznosi. To codziennie rano, kiedy się budzę, a budzę się ostatnio bardzo późno, mam taką chęć po prostu usiąść i coś powiedzieć. I wtedy otwieram sobie swoje kroniki Akaszy. Siadam tutaj, zamykam oczy i do Was mówię. I dzisiaj mam Wam znowu powiedzieć o aniołach, ale jeszcze przypomnieć, że zbliżamy się już do pełni księżyca. Będzie live, będzie nagranie, nie live, ale będzie nagranie na temat pełni księżyca, ponieważ jest to bardzo ważna, bardzo mocna pełnia. Jeszcze jest połączona z liczbą pi. I kochani, liczba pi to jest 3,14 i 14 marca właśnie jest ten taki bardzo magiczny dzień. Opowiem o nim, posłuchacie sobie, będzie medytacja też na pełnię księżyca. Trzeba tą energię wykorzystać, żeby nam służyła. Właśnie energia po to jest, żeby nam służyła. Aniołowie też są energią. My jesteśmy energią. Jak zaczniecie postrzegać ten świat właśnie na przestrzeni energii. Jestem duszą, wcielam się. Raz jestem mężczyzną, raz jestem kobietą, raz jestem mężczyzną, raz jestem kobietą. I tak z pokolenia, z wcielenia na wcielenie, z wcielenia na wcielenie doświadczam. Osiągam coraz to lepszy poziom, bo uczę się bezwarunkowej miłości. Uczę się tej bezwarunkowej miłości do wszystkich i do wszystkiego. I kiedy coś ukochuję, kiedy to naprawdę kocham, to się w mojej przestrzeni rozpływa cały mrok, który dotyczył tej rzeczy. Ale kiedy przychodzi do mnie ktoś i ten ktoś mi nie pasuje, to teraz patrzę, co ja mam takiego w sobie. Co ja mam takiego w sobie, że ta osoba mi nie pasuje? Skąd ona się wzięła? Co chce mi pokazać? Szukam tego u siebie. I to wiecie, kiedy ktoś nam się pokaże, ktoś taki Ktoś taki, no gdzieś tam coś nam się u tej osoby nie podoba. Albo przyszła sąsiadka znowu mi coś opowiedzieć i mnie to irytuje. Ale zobacz, czy jak ta sąsiadka ci czegoś nie opowiedziała, czy ty nie poszłaś i nie powiedziałaś dalej. Spójrz na to. I właśnie, no i tu jestem, tu jestem, tu jest ta moja sąsiadka we mnie. Kiedy denerwuje cię szef w pracy, to zobacz, dlaczego on ciebie denerwuje. Bo może ci coś pokazuje, może faktycznie gdzieś tam się trochę obijasz w pracy i teraz trzeba zobaczyć. Albo po prostu czas na postawienie granic, przestać dać się wykorzystywać i odejść z pracy. Też tak może być, kochani. To nie wszystko my musimy ukochać. Są pewne rodzaje takie, że jak ktoś do nas przychodzi, to nie od razu jest coś nieukochane w nas. To może być sygnał, że uważaj, starczy już wykorzystywania. Starczy. Ukochaj go w sobie z miłością i z wdzięcznością za tą pracę. Szukaj innej pracy. Nie siedź i nie dawaj się poniżać, nie dawaj sobą manipulować. Tak samo w związkach, kochani. Kiedy związek jest taki, albo jest jak jest przemocowy, to już od razu trzeba odchodzić, ukochać, ukochać i odchodzić. Kiedy w związkach się nie układa, kiedy ten mąż jest taki, a nie inny, albo żona, bo to działa w dwie strony. Kiedy jest inne, to popatrz też z takiej perspektywy, że w którymś z poprzednich wcieleń gdzie robiłaś dokładnie to samo, co teraz dostajesz. Robiłaś dokładnie to samo, co teraz dostajesz. I ten ktoś, kto ci to teraz czyni, to przeważnie był na twoim miejscu, w którym jesteś teraz. I potraktuj go jak nauczyciela, który uczy cię miłości do siebie, bezwarunkowej miłości do wszystkiego. Podziękuj mu za tą lekcję, bo to on ci pomógł wymazać ten uczynek, który się wydarzył ileś wcieleń temu. W energii wszystko zostaje. I w momencie, kiedy ten zły uczynek, który wykonałaś ileś 100 wcieleń temu, w tym wcieleniu zostaje ci zatarty, to jego już nie ma. Jak został dobrze przepracowany, jak z miłością i z wdzięcznością za to wszystko odeszłaś od męża, bo mu się to należało, to to zostaje przepracowane. To zostaje przepracowane. Kiedy trzaśniesz drzwiami i odejdziesz w złości, to jest nieprzepracowane. Podziękować mu, nie musicie mu tego w twarz mówić przecież. Wystarczy to energetycznie puścić. Nawet nie trzeba tego głośno mówić. Wystarczy to w myślach powiedzieć.
Prosić anioły o wsparcie. W momentach, kiedy sobie nie radzicie w życiu, proście anioły o wsparcie. One przychodzą. Tylko wiecie, to są istoty. My mamy wolną wolę tu na ziemi. My dostajemy wolną wolę tu na ziemi. Dostajemy ego, żeby nami kierowało. Bo jesteśmy ludźmi. Wiecie, to nie prosto by było, bo jest tak tylko kierować się duszą, kierować się tylko duszą i iść samą bezwarunkową miłością. To nie miałoby sensu, bo kiedy ego nam jeszcze dokłada i mówi cierp, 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 bój się, bój się, bój się. Kiedyś się nauczyłam tego, że jak zaczynamy coś robić i idzie strach, to zawsze się siebie pytam, czy w wyniku moich działań ja mogę stracić życie? Jeżeli nie, to ja to robię. Czy w wyniku moich działań ja mogę stracić życie? No nie, ja to robię. Ja sobie takie pytanie też zadałam przed moim pierwszym występem na YouTubie. To było rok temu, jakoś w styczniu. To było tak, kiedy robiłam live'a. Przecież tam mnie aż sparaliżowało, wiecie? Prosiłam anioły o wsparcie, ale pierwsze się co spytałam, czy w wyniku tego, co ja tu zrobię, czy ja stracę życie? No nie, no najwyżej się poleje hejt. A jak się poleje hejt, to ja go sobie przeczytam i zobaczę, może faktycznie pluję do kamery i ktoś się poczuł opluty. No nie wiem, zobaczymy. I kochani, strachy, lęki, zobaczcie też skąd one są. Często są wytworem naszej głowy. I wtedy je marzemy, rozpuszczamy, uwalniamy, ukochujemy. Je trzeba przetransformować. Lęku nie można odsunąć, bo jak go odsuniemy, to odsuniemy go na jutro i on zostanie, on cały czas w nas będzie. Ten lęk odsunięty jest naszym lękiem. Naszym lękiem. Dobrze, kochani, to co? Wyciągamy kartę sobie. Bo tu czas do szkoły uciekać i do pracy. Nie mam słonka dzisiaj, ojej. <laughs> Dziś już słonka nie ma. Co nam Archanioł Michał chce powiedzieć? Co tam Archanioł Michał do nas mówi? O, ona mówi, tak mi wyrzuci tą kartę, że mało z krzesła nie spadam, wiecie? O, tu też ten telefon taki coś. Miej pewność siebie. Archaniele Michale, proszę, użycz mi swojej odwagi i hartu ducha. Pomóż mi w uświadamianiu sobie, że jestem jednością z tym wszystkim, co jest boskie. Mądrością, siłą, miłością, twórczością, obfitością i zdrowiem. Pozwól mi poczuć pewność siebie i spokój w sobie. Pięknie, Archaniele Michale. Dokładnie, ta pewność siebie. Miejmy pewność siebie. To, co przychodzi do nas, to jest moje, to muszę popatrzeć, pooglądać. Ta pewność siebie. Jestem kimś wyjątkowym. I kochani, mówić do siebie na głos takie rzeczy.
Miej pewność siebie. Ta karta jest jak talizman, który podnosi pewność siebie. Archanioł Michał próbował zapewnić Cię o Twojej sile, mocy i umiejętnościach cennych dla Bożego planu osiągnięcia spokoju. Michał chroni Cię wtedy, kiedy świecisz jasnym światłem. Słuchaj intuicji i działaj w opanowaniu. W relacjach z ludźmi Twoja pewność siebie przyciąga ich na Twoją stronę, a także wymusza szacunek. Kiedy każdego dnia kładziesz się spać, proś Archanioła Michała o pomoc w podnoszeniu pewności siebie. Wówczas obudzisz się w poczuciu miłości i współczucia do siebie. Możliwe wybrane znaczenia. Miej pewność siebie w planowaniu. Żyj w harmonii ze swoją intuicją. Zaufaj osobie, o której się czegoś dowiadujesz. Miej wiarę w to, że droga, którą kroczysz, jest dobra. Wiedz, że Twoje finansowe potrzeby, jak również i inne w najbliższej przyszłości, będą zaspokojone. Kochani, cudownego dnia Wam życzę. Niech słoneczko Wam świeci, nawet jak go nie ma, to może świecić tam moje słońce. Właśnie, będę jechać rowerkiem do pracy, na pociąg, a nade mną będzie moje słoneczko świecić. Przytulam z całego serca. Magda.